Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Człowiek orkiestra.
Uuu.
Wie, jaka gra melodia i w którym kościele dzwonią.
To. Mhm.
Jeszcze lepiej się orientuje, czym toczy się fortuna.
Tak.
Wiecznie uśmiechnięty, wiecznie gotowy do akcji, z planami na przyszłość. Woli mieszkać w Radomiu niż w stolicy. Norbert Dudziuk, znany całemu światu jako Norbi, jest dziś naszym gościem w Gadu Gadu.
<laughs> Dzień dobry. Bardzo, bardzo miło, cześć, cześć.
Dzień dobry. Witam cię.
To jest Milenka znana przeze mnie przechrzczona.
Sabinka, tak.
Tak. Ale ty nie masz na drugie Sabinka?
Nie mam na drugie Sabinka?
Ale już teraz?
Mam Daria na drugie, tak.
Daria, czyli Milena Daria Sabinka.
Może być, no i tak przez ciebie już będę Sabinka, kurczę, po wsze czasy.
Tak. <laughs> Ale niech tak, ale to jest coś, nie, jest okej.
Nie, jest okej, znam jedną Sabinkę bardzo w porządku.
Świetnie, ja też znam to Super.
No, to ty też już znasz Sabinkę. Dobra, słuchaj, przechodzimy do akcji.
Dobra, proszę.
Twój hit z lat 90. wszyscy znają.
No, prawie.
A jak ty słyszysz, kobiety są gorące, to muszę cię, albo masz je zaśpiewać.
<laughs> Tak, proszę.
To powiedz mi, masz ochotę kogoś zastrzelić, czy kochasz ten kawałek nadal?
Nie, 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 ja kocham, ja go kocham. Był tylko taki moment, wiesz co, wydaje mi się, że na początku kariery, kiedy wszystkie radia w tym naszym pięknym kraju grały to i rzeczywiście był taki, jak to nazwać, przesyt. Tak jakbyś zjadła ten obiad i jeszcze babcia mówiła, dokładeczkę ziemniaczków, jeszcze mizerię.
No. No ale zobacz, zadziałało, do dzisiaj wszyscy nucą.
Tak, bardzo lubię.
Tylko ja jestem ciekawa, czy ciebie nie trafia już, jak wiesz, widzą, o Norbi, kobiety są gorące.
Nie. No, to już zostanie do końca życia na plecach ten tytuł. Czy tam na czole, gdzie chcesz. To już tak będzie.
Ale jak cię ktoś poprosi, to zaśpiewasz, nie pobijesz go.
Ale nie, no nie, to jest, wiesz, no przecież ja z tego też żyję, no przecież to jest mój... Ja wiem, że dla wielu ludzi to jest, wiesz, tak pomyślałem ostatnio, słyszałem gdzieś, że zawód takiego wykonawcy estradowego, czy aktora, czy w ogóle z show biznesu kogoś, to jest darmozjad. Bo on pojedzie, darmozjad typowy, pojedzie godzinę tam, zagrnie 5, 7, 8, 12, 20, 3, poszedł.
Darmozjad, pięknie. Nic się nie narobi. Dokładnie. No i co, jesteś darmozjadem?
<laughs> Może i jestem, ale ja każdego zawsze zapraszam. Zapraszam was na estradę. Zapraszam was w ogóle do życia takiego prywatnego. Zobaczcie, jak to, z czym to się je po 20 paru latach.
Znamy to, znasz to trochę bardziej od kuchni, nie?
Ktoś cię lubi, ktoś cię nie lubi. Oj, bardzo różne rzeczy się dzieją.
Ale ty zawsze pozytywnie.
Tak mi się wydaje, no bo to jest moje życie tak naprawdę i bo wiesz, wielu wykonawców, myślę, że nawet nie myślę, ja wiem, jestem przekonany, że bardzo do siebie biorą to, co ludzie powiedzą.
No tak trochę jest.
Szczerze mówiąc, jakie to ma znaczenie. Ważne, że tutaj siedzimy, jest fajnie i wesoło i miło. I ci, którzy mają wiedzieć, to wiedzą, ci, którzy się nie kumają, to i tak będą nie kumaci. Ci, którzy nie jarzą, to też nie zajarzą, a ci, którzy są inteligentni, to zrozumieją pewne przekazy albo ich brak, więc no, takie już jest życie. No. Jak jesteś osobą publiczną, musisz liczyć się, że wiadro z pomyjami cały czas nad twoją głową.
Dokładnie, nie ma się co przejmować. Że jesteś oceniany.
Tak, więc po prostu ja przejąłem taki system tak zwanego happy PR-u, czyli jak jadę na koncert, to idę do tych ludzi, A może jestem politykiem w ogóle, nie? Albo diabli wiedzą.
Właśnie, może pomyśl o tym.
Idę do nich po prostu z tą kiełbasą, z tą watą cukrową i się, wiesz, i tam sobie rozmawiamy, więc taki przyjąłem system. Idę do sklepu normalnie i wiesz, i nie... Staram się nie świrować pawiana. Chociaż nie przychodzi mi to tak łatwo, bo jestem po prostu świrusem, więc no jak mogę nie świrować?
No właśnie, u ciebie to chyba zawsze świrujesz pawiana.
Tak, i niektórzy myślą, że ja po prostu może tak tylko gram, żeby jakby zasłonić pewną taką maskę sobie założyłem. Chociaż a może tak po latach może jest ta maska, słuchaj. No bo w domu moja żona mówi, to jesteś lamusem po prostu pierwszej ligi. Czyli tak, może ja zaprezentuję. I pilot, nie?
No kurczę, i miałam cię o to pytać.
I sztuczne wąsy właśnie. A, proszę, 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 proszę.
Patrz, wyprzedziłeś moje pytanie. Wracasz do domu, tutaj Warszawa, Radom, w ogóle Pcim i tak dalej.
<laughs> Tak, tak jest.
I wjeżdżasz do domu i nadal ADHD, trzyma cię adrenalina, czy...
Trochę tak, ale raczej wydaje mi się, że ta druga, ten drugi punkt, trzeci właściwie. Czyli kładziesz się, doklejasz te właśnie piękne wąsy, albo tak, są różne kapciuszeńki, klapeczki, pieseczek, ale wspaniała jest, była tutaj nieraz, doskonałe, doskonałe zwierzę.
Trzeci. Kapciuszki? Pieseczek na kolanka. Chociaż masz takiego dużego, to ja nie wiem, czy on się mieści na kolanka.
Nasza Nela i po prostu typowy taki właśnie oaza spokoju.
Czyli w domu oaza spokoju. Ale wiem o tobie coś jeszcze.
Nawet za bardzo. Proszę.
Gotujesz, pichcisz, kucharzysz.
Tak, tak, woda <laughs> na herbatę i nie.
Nie, podobno nieźle gotujesz.
Słuchaj, nie najgorzej, tylko że bardzo, co jest ważne, bardzo proste struktury kulinarne. Bardzo.
Pomidorówka?
Tak, rosół, ziemniaki, stek.
Ziemniaki ze siadłym mlekiem. A, to już jest wyższa filozofia.
Nie, niekoniecznie. Robię świetne piersi z kaczki. Świetne, przepraszam, że tak mówię, ale uwierzcie mi, nikt się jeszcze nie zatruł i wszyscy, którzy przychodzą, czyli moja żona, <laughs> mówią, człowiek, gratuluję, pies, tylko czeka, ale ona może jeść tylko 2 razy dziennie suchą karmę.
I pies.
Czasami coś z pańskiego stołu spadnie, ale bez przesady.
O, najgorzej.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Gadu gadu w Radiu Rekord.
Gadu, gadu. Świetna nazwa w ogóle.
Świetna.
A nie był taki, jakiś taki portal był chyba, nie?
No był, właśnie wszyscy pytają, gdzie ty do mnie na gadu gadu pisałaś, nie?
<laughs> No, albo na naszą klasę.
A ja gadam gadu gadu. Słuchaj, poważniej.
Nie? Proszę.
Nie, jakiś czas temu zacząłeś prowadzić program taki, powiedziałabym, sztandarowy, Jaka to melodia, i zastąpiłeś ikonę wtedy tego programu, Roberta Janowskiego.
Tak. Tak.
Czy trudno było wejść w jego buty? Jaką przyjąłeś taktykę? Czy właśnie jakby musiałeś się zmierzyć z tym, czy po prostu poszedłeś po swojemu, po bandzie?
Już od razu odpowiem na ostatnie pytanie. Poszedłem po swojemu po bandzie, a po pierwsze ja, wiesz co, no chyba powinienem Robertowi podziękować po raz kolejny, bo dało mi to naprawdę bardzo dużo i dzięki temu robię teraz kolejny program. No, tak już jest, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. Chociaż też nie do końca, bo pewnie gdzieś się 20 bije, ponieważ ja poszedłem na casting. Może było 20, może jeszcze więcej. Nie wnikam, bo to nie moja sprawa. Poszedłem na casting, wygrałem go i wtedy troszeczkę się przestraszyłem. Kurczę, może jednak to był błąd.
No właśnie, teraz co?
Ale z piątej strony myślę, ej, to jest show biznes przecież, no, przecież ja pracy panu Robertowi nie zabrałem, no przecież to nie z mojej przyczyny.
Zawsze można po swojemu. Dokładnie tak.
On nie prowadzi tego programu, czy też nie prowadził. Więc Jak wszedłem na próby i zacząłem to robić, pomyślałem sobie, dobrze się czuję. Nie, to za mało. Powiedziałem, świetnie się tam czuję. Znakomicie. Tym bardziej, że ekipa, która robi ten program, nie, nie, nigdy, nigdy przemieść tych ludzi z tymi ludźmi, z którymi pracowałem.
No właśnie, nikt ci tam nie wbijał szpili, bo Robert to robił tak, tak.
Tak nie było. Zresztą znam ich wszystkich od początku chyba swojej kariery, ponieważ jak wiesz, jeździłem przez te lata po stacjach telewizyjnych, ci ludzie się przemieszczają. I tak łażą, wiesz, z publicznej do TVN-u, z TVN-u do Polsatu. To jest zamknięty bardzo krąg. Właściwie ci sami ludzie robią od lat te same programy, ci sami operatorzy.
To prawda, że często się wraca.
Tak samo jest pewnie u was. I wszędzie, to jakby na marginesie powiedziałem. Kiedyś spotkał mnie facet, jak zacząłem robić ten program na mieście, mówi, panie, jednak ten Robert Janowski to był od pana 100 razy lepszy. A ja mówię do niego, też tak sądzę. Natomiast ogólnie, no wiesz, po prostu robię swoje, tym bardziej, że to było tak, zacząłem to robić, wiesz, ta oglądalność spadła.
Robisz swoje.
Było bardzo ciepły wrzesień, nowy prowadzący, wiesz, i nagle im spadło, wiesz. Ale wyobraź sobie, że miesiąc, wrzesień, październik, listopad i pamiętam, nie zapomnę tego do końca życia. Akurat tak się złożyło, że polecieliśmy do Emiratów Arabskich z chłopakami na występ, na event dla polskiej firmy. I jak wylądowałem i wszedliśmy do hotelu, od razu Wi-Fi złapałem. I pierwsze, co dostałem, to był mail, który otworzyłem. A to był mail od Marka Bika, który był reżyserem tego programu. I to był taki mail, pokazałem, nawet taki byłem podniecony chłopakom moim zespołu, zobaczcie. To tam dosłownie 5-6 zdań. Gratuluję, dziękuję, kochani, uzyskaliśmy w końcu sukces, mamy 2 miliony ludzi, którzy to oglądają. Czyli powiedzmy z miliona powoli odzyskało to, więc byłem zachwycony, ale powiem ci, że jak spotkałem się w sierpniu, nie, w lipcu tamtego roku z produkcją programu Koło Fortuny, którzy mówią, słuchaj, jest zamiana, takie są władze, takie są decyzje władz telewizji, czy tam produkcji jakichś ludzi wyżej, to mówię, kurczę, czy to dobry pomysł, czy to jest okej?
Powoli odzyskałeś sobie ten program.
No i jak się okazało, słuchajcie, oglądalnościowo i w ogóle mentalnie dla mnie już teraz, gdzie nagrałem 200 odcinków, a Koło Fortuny ma 800 za plecami, no to mówię, kurczę, coś niesamowitego. Więc szczerze mówiąc, ten moment, kiedy poszedłem na casting do Jaka ta Melodia, nie powiem, że uratował mi życie, ale szczerze mówiąc, w jakiś sposób tak. A wiesz dlaczego?
Nową drogę cię skierował.
A wiesz dlaczego? Bo koncerty koncertami, to wszystko było. Ale zwróćcie uwagę, drodzy państwo, może wy nie wiecie, koncertów nie ma. Czyli wszyscy muzycy, ludzie od sceny, aktorzy, wykonawcy estradowi, chłopaki od nagłośnienia i tak dalej, to można wymieniać masę ludzi.
Mają teraz troszeczkę kłopocik.
Nawet nie kłopocik, tylko ogromny kłopot. Ja nie mówię tu o frontmanach, bo oni są, wiadomo, milionerami i są ogólnie zarobieni, chociaż też różnie to wygląda.
Różnie to bywa.
Ale naprawdę jest to, uwierzcie mi, ogromny problem z brakiem przepływu gotówki.
A ty masz jednak komfort psychiczny, bo masz pracę stałą.
A ja mam komfort znakomity, więc zobaczcie, no jednak fuks też tutaj ma duże znaczenie i szczęśliwa gwiazda nad tobą, więc no tak mogę powiedzieć, że w czepku urodzony, no.
W ogóle w życiu.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Gadu Gadu w Radiu Rekord. Ze mną Norbi. Witamy Państwa z powrotem.
Witam Milenko.
Jesteś Sabinko.
Milenko Dario Sabinko. Milena Daria Sabina.
Jesteś absolwentem szkoły muzycznej, klasa skrzypiec i w dodatku, trudne słowo, potem była wiolonistyka.
Tak? Wiolinistyka. Chyba tak mi się wydaje.
Wiolinistyka. No mówiłam, że trudne, no.
Tak mi się wydaje, tak.
Tak ci się wydaje, no właśnie.
Na Akademii Muzycznej w Gdańsku, ale na szczęście mnie z tej Akademii.
Słuchaj, ale ze skrzypcami cię można zobaczyć? Grywasz na dachu?
No powiem wam, chętnie bym ostatni, znaczy tak, gdybym teraz wam zagrał, to byście od razu się przełączyli na inne kanały, uciekli, nie wiem, poszli do psychiatry, no.
Ale masz w domu skrzypce?
No właśnie, niestety to jest kolejny, to jest jakiś kuriozum.
O, żeż ty zakopany talent ma.
Tyle razy się przeprowadzaliśmy, czy też ja przez swoje dorosłe życie i nie tylko dorosłe, i te skrzypce gdzieś w trakcie jednej a szkoda.
Zaginęł. Czyli nie grasz za często, jak zaginęły skrzypce.
No, ale może, no uwierzcie mi, to może dobrze dla zdrowia psychicznego sąsiadów i widzów, wiesz.
No ale to i szkoła muzyczna, i studia, i co?
Ostatni raz zagrałem u Sławomira, nie wiem, czy pamiętacie, jeździł golfem i nagrywał programy dla śniadaniówki.
Mhm.
I był tak, <laughs> jest to na YouTube, musicie zobaczyć, to tam próbowałem coś zagrać, wiesz, wiadomo, że to pocięli i wiesz, pięknie zmontowali, więc wyszło nieźle, jakiś tam country spróbowałem zagrać. Natomiast wiesz, jak byłem młody, grałem całkiem nieźle.
No ale ucho masz.
Naprawdę. Grałem, ucho mam nawet słyszę dość dobrze.
Wyrobione. No.
Nawet słyszę dość dobrze.
Może tak być.
Może tak być, nie mam absoluta, ale słyszę dość nieźle.
<laughs>
I na tych skrzypcach, no fajnie. Znaczy tak, źle, że je zgubiłem, bo był to piękny instrument XIX-wieczny, a z drugiej strony mówię jeszcze raz, dla spokoju wszystkich mieszkańców naszego kraju dobrze się stało.
Okay, dziękujemy ci.
Thank you very, very much.
Thank you.
Thank you very much.
Słuchaj, wybrałeś Radom. Tu będziesz budował dom.
Tak, bardzo się... Mhm.
Zdecydowałeś się dojeżdżać i wracać tu. Dlaczego?
Moja żona jest...
Ktoś by zapytał. Ja bym nie pytała, ale
Tak, dlaczego? Bardzo proszę. Bardzo, proszę bardzo. Słuchajcie, moja żona jest z Radomia. Rodzinę mamy w Orońsku, bliziutko. Moja córka mieszka w Warszawie. Córka Marzenki, mojej żony, mieszka w Radomiu, więc wszystko to jest połączone bardzo dobrze. W Olsztynie wszyscy moi najbliżsi, mama, tata, odeszli. Zostałem sierotą, więc no Radom mnie przyjął.
przygarnął.
Bardzo się z tego cieszę. Słuchajcie, blisko do Warszawy. Świetna droga.
Czyli nie myślisz w ogóle o stolicy.
Wyobraźcie sobie, mogę też powiedzieć, to fajnie to ujęłaś, bo wielu ludzi mnie pyta, słuchaj, no zostajesz w hotelu wiesz, no nagrywamy to Koło Fortuny, może też przecież wszyscy wiedzą, jak to wygląda, technicznie mogę o tym szybciutko powiedzieć. Nagrywamy ten program około 12-10 dni w miesiącu. Jest nagrywany praktycznie codziennie, oprócz weekendów, czyli poniedziałek, piątek, poniedziałek, czwartek.
A ty nie mieszkasz w Warszawie w tym czasie.
Nie, słuchajcie, no jestem jak, <laughs> śmieję się, że jestem panem z biura. Wstaję sobie rano, jadę pięknie godzinę z haczykiem do ATM-u na Wał Miedzeszyński, gdzie nagrywamy. Robię programy, kończymy późnym popołudniem albo wczesnym, zależy jak to idzie.
I do domciu.
Wracam do domu. Śpię w swoim łóżku i robię, wiesz, naprawdę bardzo mi to, wiesz co?
Czyli co, już korzenie tu, jesteś już radomianinem sercem.
Za młodu bym zostawał na pewno w Warszawie, kiedy szalałem, kiedy po prostu byłem świrus.
Impreza.
Jasne, gdzie ja się nadaję? Wracam do domu po prostu. Tak, jestem w Radomiu, bardzo się z tego cieszę. No niestety widzisz, przez pandemię też mamy pewne blokady, bo kupiliśmy bardzo piękną działkę budowlaną tutaj na terenie waszego, kurczę, mojego już właściwie miasta.
No właśnie, twojego już.
Chociaż moje miasto to Olsztyn i Ostróda, ale jestem przecież tu, gdzie gdzie mieszkam. No i czekamy, wiesz, no czekamy, to co mówiłem wcześniej, wiesz, nie ma koncertów, nie ma eventów i oczywiście jest telewizja, ale sama wiesz i pewnie państwo wiecie, że no, łaska pańska na pstrym koniu jeździ, więc dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma, szczególnie w tym zawodzie, w tej branży. Dlatego trzeba poczekać, zobaczyć, co się wydarzy, ale myślę, że powolutku tę chałupkę sobie naszą wymarzoną w końcu postawimy i będziemy tutaj mieszkać, tym bardziej, że miejscówka naprawdę zacna, ładna, miła. Czego więcej chcieć?
Ale to z tego, co mówisz, wynika, że chyba tak w domu nie muzykujesz, co?
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że na co dzień tej muzy jest...
A dzieciaki?
No, moja córka Iga bardzo lubi śpiewać, bardzo lubi, w ogóle w tę stronę idzie.
Uczyły się?
Chodzi do różnych warszawskich, jak ja to mówię, szpanerów na lekcje wokalne.
Czyli tak, czyli śpiewa.
Ale co, wiesz, ona wie doskonale, że to jest zawód bardzo ciężki, to jest job niby łatwy, fajne pieniądze, ale tak naprawdę psychicznie jest dość obciążony.
Trzeba być ciągle na topie.
Trzeba być, po prostu mieć twarde plecy, czy twardy tyłek. Natomiast bardzo kocha radio. No przecież ja, słuchajcie, no ja cały czas pracuję w Radiu Olsztyn. Jestem na etacie, jestem normalnie dziennikarzem Radia Olsztyn, nagrywam zdalnie. Zresztą robię to od lat, mieszkając przecież czy w Radomiu, czy w Kielcach, czy gdziekolwiek indziej.
Można, można.
Można, oczywiście, więc tak to wygląda, no, z tymi naszymi dziećmi. No. Niech działają, niech mają...
Dajesz im wolną rękę, ale nie zmuszałeś.
Rynek jest otwarty, świat... Nie, no nie można tak robić, tym bardziej, że wydaje mi się, że bardziej chyba dziecko wykonawcy ogólnopolskiego ma większe obciążenie niż taki człowiek, którego rodzice
Dokładnie, zaraz będzie tu bęk, córka Norbiego zafałszowała.
nie mają nic wspólnego i tak już miała z tego tytułu nieprzyjemności jakieś tam swego czasu, więc powiedziała, tato, nie wypowiadaj się w ogóle na ten temat. I słusznie, kochanie, to jest twoje życie, jesteś dorosłą osobą, działaj. Po prostu trzymam kciuki, jak będę mógł, to pomogę, chociaż uważam, że właśnie ta pomoc to może zadziałać wręcz odwrotnie do zamierzonego celu. Czyli najlepiej samemu osiągnąć coś i wtedy każdy powie, ej, świetny kawałek, nagrała, zrobiła, super.
Dokładnie. Tak zrobiły dzieci Kuby Sienkiewicza.
Ktoś się... No właśnie, więc tak mi się wydaje, no, że spokojnie, bez nerwów.
Bez nerwów.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Idzie nowe. Nagrałeś z naszym między innymi realizatorem dźwięku Kamilem Kajlenkiem.
No tak, pozdrawiamy, Kamil.
Pozdrawiamy Kamilka, naszego kochanego.
Ciekawa kooperacja, tak, ciekawa sytuacja.
Singiel. No i teraz mi tłumacz, co, gdzie, kiedy, skąd.
Już mówię. Z Inowrocławia klawiszowiec, mój klawiszowiec Norbiego i grupy Coolers napisał, uważam, że świetne libretto, jak ja to mówię, czyli świetne słowa. I poprzestawiał to, co zrobił Kamil. Nasz przyjaciel z Kielc Emil również maczał w tym palce razem z Kamilem. To jest skomplikowane, ale nie przejmujcie się.
Ogólnopolska akcja.
I koleżanka z Kujaw zaśpiewała, moim zdaniem, no ale to już wy ocenicie, świetne refreny.
Niejaka Pola Blue. Tak więc ja tam a to jest trudny wyraz dopiero.
A ty co tam, przepraszam?
Posłuchaj, poczekaj, poczekaj, wymelorecytowałem. Jezu, jaki trudny wyraz.
Pięknie.
Wymelorecytowałem ten tekst. Nowa odsłona. Myślę, że nie norbiowe zupełnie. Bardzo młodzieżowe.
A to jakie klimaty w ogóle?
Kurczę, ja się za bardzo na tym nie znam, ale jak posłuchasz, to powiesz, ej, albo u, albo o. <laughs> Reakcje mogą być różne, pamiętaj.
Tak?
Tak, ale nóżka na pewno chodzi, refren na pewno ci się wbije w głowę, mam nadzieję, że będzie cię męczył zawsze rano, jak wstaniesz.
Ciekawa jest. No.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
No to w takim razie ostatnie moje pytanie.
Proszę.
Każdego o to pytam.
Czy pan mnie słyszy?
Czy pan mnie słyszy? Tak. Czy pan pamięta, jak mam na imię?
Milena, ale dla mnie Sabina.
Dokładnie, ale nie, tak na poważnie. Plany jakieś na przyszłość? Jakieś, nie wiem, zaczniesz, spakujesz walizkę, wyjedziesz, kupisz konia.
Właściwie wydaje mi się, że to, co <laughs> wydaje mi się, że to, o czym mówiliśmy, czyli w końcu pobudować kawałek chałupy i spokojnie sobie tam się rozłożyć i to, co ja lubię najbardziej, czyli leżeć. To są plany.
Nie, no to mi się nie podoba tutaj, wulkan, energia, ty mi tu ściemniasz, że będziesz leżał.
A plany, poważne plany, wiesz, o czym myślę?
Nie wierzę w to.
Myślę o tym, czy wrócimy w ogóle na scenę, na estradę. To mnie zastanawia i trochę, szczerze mówiąc, jestem optymistą, ale trochę czasami mnie to przeraża, nie wiem, czy to jest dobry wyraz, bo ja się aż tak bardzo nie boję, ale trochę mnie to martwi może, troszkę jestem zaniepokojony.
No właśnie.
To jest chyba, to jest najlepsze.
Zaniepokojony.
Czy będzie coś takiego jak powrót na te plenery wszystkie, które gramy? Wiesz, w tych miejscowościach pięknych.
Myślę, że będzie, tylko kto wie kiedy, co i jak.
No więc właśnie, i to, i to, i to, tego mi brakuje, bo miałem pięknie kalendarz zapełniony, to już pal licho te pieniądze, bo ja mam z czego żyć, ale kontakt z ludźmi, to co mówię.
Brakuje ci.
Łe, siemano!
A słuchaj, singiel jest, a jakaś płyta coś? Czy na razie nie?
Wiesz co, nagraliśmy płytę 2 lata temu, Norbi 5. Bardzo miło, sympatycznie. Gramy przecież Materazziego, u was przecież leci wielokrotnie.
Dokładnie.
Czy tak, słońce mocniej świeci.
Od razu słyszę. Ty to taki właśnie jesteś z tymi twoimi kawałkami, że człowiek potem, kurde, cały dzień
No fajnie, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, więc zobaczymy. Wiesz, ja widzę to w ten sposób. Jeżeli, mam nadzieję, no każdy wykonawca chciałby, żeby zażarło, żeby odpalił numer pod tytułem W co ze mną grasz. Jeżeli tak się stanie, myślę, że z tymi producentami, o których już mówiliśmy, czyli Kamil Radom, Emil Kielce i Szymek Inowrocław, po prostu trzeba wyprodukować, nagrać 12, 10 piosenek i powiedzieć, dobra, nowa odsłona, zupełnie inna.
pójdzie. A w twoim nowym domu radomskim studio będzie nagranie?
Nie, nie, właśnie ja, widzisz,
Mógłbyś pracować w Radiu Olsztyn z domu, przed telewizorem.
To prawda, ja jestem starodawny, staroświecki, czyli mój dom jest moim miejscem nie pracy, tylko miejscem wypoczynku, a do pracy można przyjść do was, koledzy mają studio w domu.
Mądrze.
<laughs> Dzięki, chłopaki. Albo gdzie indziej i to po prostu porobić. To jest taki mój plan i założenie. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Nie jesteśmy wróżkami, ale mam nadzieję, że będzie wszystko Pięknie.
Słuchaj, no to ja ci bardzo dziękuję, że tutaj przyszedłeś do mnie dzisiaj i zniosłeś te temperatury letnie, które się nagle pojawiły w naszym studiu.
Bardzo wspaniale, super.
Tak, lato idzie, trzymam kciuki za nowy singiel.
Dziękuję bardzo. No i miłego, miłego odbioru, no i dobrej zabawy. Słuchajcie Mileny, znanej jako Sabinka. No i kocham was, no.
Dziękuję bardzo.
Solidarność.
Do usłyszenia, Milena Majewska.
Do usłyszenia.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.